Rozpoczynamy od drugiej ligi piłki nożnej. Nie udało się Jagiellonii pokonać Górnika Polkowice. Dzisiaj przed własną publicznością białostocki zespół przegrał zero do jednego.
No,
Bardzo groźna sytuacja. Duży błąd, tak, środkowych obrońców tutaj Górnika, nieporozumienie i, i Jacek Hańko y, głową nad poprzeczką.
tuż nad poprzeczką. Jacek Hańko, duże doświadczenie, lider, dobry duch drużyny Jagiellonii. Gubią się obrońcy Jagiellonii, jak na razie dosyć niefrasobliwie, jak na razie jeszcze jakby myślami w szatni, ale teraz wymarzona okazja dla gospodarzy! Zdążył w ostatniej chwili z interwencją Marcin Jeziorny, ale było naprawdę, naprawdę groźnie. Vuk Sotirović.
No tak.
Kamil Witkowski. Jedno kółeczko, drugie troszeczkę za długo teraz zawodnicy Górnika. Trzeba wycofać piłkę. Salamoński. Salamoński dośrodkowanie w kierunku Witkowskiego. Ładne przyjęcie piłki Witkowski. Uwaga, pada w polu karnym.
Rzut karny.
Nie ustrzegli się tego błędu białostoczanie. Arbitra, decyzja arbitra Piotra Siedleckiego jednoznaczna, chociaż teraz protesty gospodarzy, które oczywiście z pewnością nie zmienią sytuacji. Co najwyżej zakończy się ten cały protest Jacka Markiewicza żółtą kartką.
Zobaczmy.
Popatrzmy na powtórkę. No była tam, na pewno pomagał sobie rękami. No i zobaczmy. Salamoński! Pewny strzał i mamy jeden do zera dla Górnika Polkowice.
zero do jednego. Tak.
No bez szans Jacek Banaszyński przy tym uderzeniu. Idealnie wykonany rzut karny.
Pewny strzał po ziemi, e, mocno, także
A przy okazji kołyska pewnie spróbujemy dowiedzieć się w przerwie, dla kogo ta kołyska. No ale na pewno wielka radość to dla całej drużyny Górnika Polkowice i dla trenera Dominika Nowaka także. Uwaga! To uderzenie trafiło pod nogi Vuka Sotirovicia. No moim zdaniem nie było tutaj mowy o rzucie karnym, chociaż protestują gospodarze. Zobaczymy to pewnie za chwilę na powtórkach. Troszkę trzymany, ale to byłby taki miękki karny, powiem szczerze, gdyby Piotr Siedlecki użył gwizdka.
tak.
Teraz stracił piłkę Jacek Hańko, dość łatwo oszukany. Uwaga, Banaszyński! Mogło być groźnie, uderzał Kamil Witkowski. Z autu gospodarza. Dzienis. Czy zdoła dośrodkować Dzienis? Ładna sztuczka. Uwaga, może być groźnie teraz. I świetnie Szmatuła! Momentami ta defensywa Polkowic trzeszczy w szwach, chociaż teraz akurat akcja pod bramką Banaszyńskiego. No i Rybski przed niezłą okazją wprawdzie przeszkadzał mu obrońca, był naciskany przez, zdaje się, Markiewicza.
Myślę, że tak, gdyby próbował e, szukać tutaj długiego rogu, cały odsłonięty, prawda? Banaszyński aż wyszedł za, za krótki słupek.
Tutaj trzeba szukać punktów w każdym spotkaniu. Uwaga, Gancarczyk, Gancarczyk wchodzi w pole karne. To będzie dobra okazja dla gości. O sporym szczęściu, naprawdę wielkim, mogą teraz mówić gospodarze. Tak się właśnie dzieje. Przed szansą teraz Andrzej Rybski. Rybski ma po lewej stronie Witkowskiego, po prawej zupełnie niepilnowany, pędzi w kierunku bramki rywala Marek Gancarczyk. Gancarczyk i świetnie Banaszyński.
Uwaga, ależ to wejście fantastyczne. To był chyba Bartłomiej Konieczny. Piłka odbiła się jeszcze od słupka. No teraz kilka minut, które mogły wstrząsnąć Białymstokiem, mogły wstrząsnąć Jagiellonią. O sporym szczęściu mogą mówić teraz gospodarze. Tutaj ciśnienie rośnie, presja jest olbrzymia w Białymstoku. Uwaga! I świetnie Szmatuła.
Bardzo dobrze ustawiony Szmatuła. Kolejny raz piłka szuka Sotirowicza w polu karnym, bardzo dobrze ustawiony.
Swoje szanse z pewnością w tym meczu Jagiellonia stworzyła. No z tym, że ma wielkie problemy z finalizowaniem tych ataków. Teraz sygnalizował arbiter boczny przewinienie Górnika Polkowice, nie zareagował na to Piotr Siedlecki przed wielką szansą. Kamil Witkowski, Witkowski! Wyciągnął się jak struna Banaszyński. No ale pomylił się fatalnie snajper Górnika Polkowice. To powinno być dwa do zera.
Zdawałem sobie sprawę, że przy, przyjdzie nam tutaj przede wszystkim mimo wszystko zastosować taką no, taktykę defensywną, ale też i poprzez te szybkie, szybkie ataki wierzyłem, że stworzymy tutaj sytuację. Na pewno stworzyliśmy. W drugiej połowie powiedziałem zawodnikom, jak, jak mamy się zachowywać, jak mamy grać, żeby tą strefę obronną ustawić mimo wszystko bardzo blisko bramki ze względu na szybkich, zwrotnych zawodników. Myślę tu o napastnikach, przede wszystkim Kononie i Sotirowiczu. No i to się udało, udało się dowieść do końca. Cieszę się i na pewno w następnych spotkaniach spróbujemy dalej, dalej grać swoją piłkę i, i próbujemy, będziemy próbować gromadzić jak najwięcej punktów.
Uważam, żeśmy rozegrali dobry mecz. Paradoksalnie żeśmy przegrali, zasłużyliśmy na, na lepszy rezultat. Jest styl. Uważam, że jeżeli jest styl, to ta seria zwycięstw będzie troszeczkę dłuższa niż to miało miejsce do tej pory, czyli dwa zwycięstwa. Czeka nas ciężki mecz w środę. Oglądając mecz Łomży z Miedzią, żeśmy włożyli dwa razy więcej wysiłku w ten mecz niż Łomżanie, także pierwszą sprawą, która będzie najważniejsza dla mnie przez te czterdzieści osiem godzin, regenerowali siły i, i, i przystąpili z taką determinacją, z taką wiarą w odniesienie sukcesu, jak to miało dzisiaj miejsce na boisku.